Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym magazynie Plastikowy Hit. Jak widzicie, w niecodziennej atmosferze, w niecodziennej scenerii, ale zgodnej z zapowiedzią. W jednym z ostatnich odcinków mówiłem, że z kamerą odwiedzimy drugą łódzką wystawę pojazdów militarnych. No i oto jesteśmy na tej wystawie. Jak widzicie, dużo pojazdów z okresu przede wszystkim drugiej wojny światowej, a także dużo zwiedzających, a wśród nich także modelarze. O tej wystawie będziemy jeszcze wielokrotnie w naszych programach mówić, a dzisiaj już zaczynamy tradycyjnie od modelarskiego A B C. Będziemy mówić o wykonywaniu linii podziału. Chociażby z prezentowanej w naszym magazynie monografii samolotu Jak dziewięć wiemy, że niektóre linie podziału w rzeczywistości są tak wąskie i tak małe, że trudno je odwzorować na modelu. Maciek, jak to wygląda w sytuacji, gdy naprawdę ta linia podziału jest bardzo wąska i niewielka?
Powinna być bardzo wąska i niewielka, bo w przeliczeniu ze skali jeden przecinek siedemdziesiąt dwa, jeżeli ma jedną dziesiątą milimetra, w rzeczywistości musiałaby mieć milimetrów ponad siedem, więc byłaby prawdziwą dziurą. Blachy, wiadomo, przylegają niemal zupełnie ściśle. Dlatego, żeby podnieść walor estetyczny modelu, musimy troszeczkę zafałszować, bo w praktyce po przeliczeniu te linie wyglądałyby naprawdę jak prawdziwe przepaście. Są różne technologie. Stare modele ze względu na koszty produkcji miały linie wypukłe.
Ale powinny być wklęsłe, więc jak to zrobić?
Zdecydowanie. Tu jest przykład modelu starej generacji, to jest radziecki myśliwiec I szesnaście i tu słyszymy nawet. Widać i słychać, że są to linie wypukłe. Modelarz wykonujący ten model po prostu tak te linie zostawił.
Pozostawił to. Mhm.
Najprościej takie linie usunąć za pomocą skalpela, najlepiej o półokrągłym ostrzu. Po prostu lekko zbieramy nadmiar plastiku w tych miejscach. Resztę zeszlifowujemy papierem ściernym. Dalej praca w dalszym ciągu z dokumentacją. Oczywiście jest jeszcze jedna szkoła, tu jest przykład tejże szkoły, że modelarz wychodzący z założenia, że w tej skali, gdybyśmy autentyczne szczeliny po przeliczeniu byłyby zupełnie niewidoczne.
Czyli po przeliczeniu.
I to właśnie jest tak wykonany model Mustanga, bardzo ładnie pomalowany, gdzie właściwie trudno dopatrzeć się tych pozostałości linii. Również tak, tak, nawet w pewnych miejscach widać pozostałości tych linii.
Myślisz, że one tutaj były na tym modelu linie zaznaczone?
Jednak modelarz po prostu je zlikwidował. Również daje to pewien pożądany efekt, ale oczywiście o gustach się nie dyskutuje. Natomiast jeżeli już zdecydujemy się robić linie wklęsłe, bierzemy dokumentację, nanosimy Cienkim ołówkiem, rysikiem odpowiednie linie, posiłkując się dokumentacją. Możemy przy okazji pokusić się na przykład na zmianę wersji, zmienić fakturę.
Ułożenie tych linii. Mhm.
Ułożenie na przykład w danych wersjach mogły być odrobinę różne. Po naniesieniu, po narysowaniu siatki zaczynamy grawerowanie. Oczywiście nie robi się tego w powietrzu, odręcznie, musimy mieć odpowiednie narzędzia.
No właśnie, jakie to narzędzia?
Niezbędna, niezbędna jest linijka. To do linii prostych oczywiście.
Zwykła linijka.
Zwykła linijka, którą przykładamy do modelu, a następnie takim oto yy, nożykiem do grawerowania. To jest specjalny, tak, specjalny o takim kształcie, bardzo ostry, więc nie polecamy tej pracy na palcach zdecydowanie.
Jest to specjalny nożyk, tak? Próbować na palcach.
Nie polecamy również tych zabiegów niedoświadczonym młodym modelarzom. Wymaga to odrobinę wprawy. Po prostu grawerujemy, pociągamy te miejsca, które, w których życzymy sobie mieć linie wklęsłe. Trzeba bardzo uważać, bo nożyk jest ostry. Zdarza się, że pociągniemy za mocno, za daleko.
No właśnie, a co wtedy, gdy z tej linii niestety zboczymy?
Ta czynność, grawerowanie linii wklęsłych w modelu jest czynnością kilkuetapową. Zazwyczaj nie udaje się od pierwszego razu uzyskać pożądanego efektu. Te linie niepożądane, kiedy pociągniemy za daleko, musimy po prostu poszpachlować. Nie tylko linie proste grawerujemy. Przeważnie właśnie, jeżeli chodzi o fakturę powierzchni samolotu, są różne luki, różne zaślepki, klapy i do tego służą bardzo ogólnie dostępne, niedrogie szablony, które są naprawdę niezbędne w zależności od kształtu i skali.
Klapy, owiewki. Mhm. Czyli wykorzystując te szablony możemy po prostu takie linie wykonać. Dzięki temu
Wykonać bardzo precyzyjnie, ponieważ odręcznie byłoby to zupełnie niemożliwe.
mhm.
Znowu, posiłkując się dokumentacją, dany otwór przykładając do dokumentacji, kiedy już wybierzemy właściwy kształt, właściwy rozmiar, przykładamy blaszkę do modelu, one są elastyczne, dlatego bardzo ładnie przylegają do różnych niepłaskich powierzchni i wtedy bądź za pomocą tego nożyka, lub jeżeli jest to otwór bardzo mały, kiedy mamy problem z, wyma- z wymanewrowaniem, do takiego śrubokręta zakładamy końcówkę z rysikiem.
Przylegają. W poprzednim odcinku mówiliśmy o zaletach pracy z aerografem, ale czas najwyższy poznać dokładnie to urządzenie i rodzaje aerografów. Darku, jakie są najprostsze aerografy, które możemy spotkać na rynku, które mogą służyć w pracy modelarskiej?
Najprostszą metodą nakładania farby natryskowo jest używanie zwykłego sprayu modelarskiego.
Czyli zwykły spray jest także aerografem, tak możemy powiedzieć?
Tak, tak. Niestety nie jesteśmy w stanie do końca przewidzieć, jak on będzie się zachowywał podczas malowania i może nam służyć tylko do nakładania głównych kolorów, jednego koloru na model, ewentualnie farb podkładowych.
I ogranicza nas. W jednym pojemniku jest jeden kolor. Możemy się posunąć krok dalej, wykorzystać butlę ze sprężonym powietrzem, specjalną głowicę, do której jesteśmy w stanie podpiąć każdy kolor farby.
A i tutaj kolory już będziemy mieli wtedy wymienne, prawda?
Tak. Nie stanowi to żadnego problemu. Tak samo wymienne są końcówki głowicy. Jeśli się zniszczy, możemy założyć nową. To też niestety jest metoda tylko do nakładania głównych kolorów. Szeroki, strumień jest dość szeroki, tak samo ciśnienie w butli się zmienia. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć do końca, co się stanie podczas malowania. Następną metodą jest korzystanie z najprostszych nat-, natryskiwaczy farby. Jest to jakby taki przedsionek prawdziwego aerografu. Mieszanie farby odbywa się na zewnątrz, powietrze wysysa farbę. Strumień jest też dość szeroki, ale ta głowica pozwala nam już na pewną regulację szerokości strumienia. Nadal jednak nie będziemy mogli robić precyzyjnych rzeczy, tych, które są nam najbardziej potrzebne w malowaniu modeli.
I co później? To były najprostsze, a już droższe, bardziej skomplikowane urządzenia.
Są aerografy, które również mają mieszanie farby na zewnątrz dyszy, ale dysza już jest obudowana. Tu już jest precyzyjniejszy strumień, minimalny przy cienkich dyszach można osiągnąć około dwóch milimetrów. To już jest strumień, który zadowala prawie większość modelarzy. Tych, którzy robią broń pancerną w skali jeden trzydzieści pięć. Minusem tego aerografu jest to, że posiada zawór pojedynczego działania. Do zmiany szerokości strumienia musimy zaangażować drugą rękę, która nieraz jest nam potrzebna do przekręcania modelu podczas malowania.
Mhm.
I w tym momencie musimy się posunąć już do aerografów praktycznie profesjonalnych, do aerografów, które posiadają zawory podwójnego działania. Aerograf, który nas w niczym nie ogranicza, w którym szerokość strumienia regulowana jest płynnie.
Czyli jedną ręką, jednym palcem właściwie możemy regulować strumień.
Tak. Naciskając uruchamiamy zawór powietrza, cofając zmieniamy szerokość strumienia.
Mhm.
Ten aerograf nas niczym nie ogranicza. Przy nowoczesnych aerografach są tak skonstruowane dysze, które pozwalają malować strumieniem od milimetra i nieco mniej, aż do trzech i pół centymetra.
Co byś proponował na początek, żeby sprawdzić swoje możliwości?
Tu jak w, jak w każdej dziedzinie życia jest tutaj cena barierą pewną, która nas ogranicza. Te profesjonalne aerografy, te bardzo precyzyjne, z zaworami podwójnego działania kosztują sporo. Możemy wybrnąć z tej sytuacji. Są firmy, które produkują aerografy dość proste, aerografy, na których można się wszystkiego nauczyć. Amerykańskie aerografy wykonane z plastiku, aerografy, które nie mają dużej żywotności, starczają tylko na kilka lat. Ale aerograf pozwala nam nauczyć się malować wszystkiego podczas robienia modeli. Ma wymienne dysze, pozwala malować strumieniami cienkimi, szerokimi. Jedynie nie ma zaworu podwójnego działania, ale to na początku nie jest problemem. Jeśli ktoś chce od razu zacząć malować profesjonalnie, używać takiego aerografu, który nie ma tej bariery, może skorzystać z polskiego urządzenia, które spełnia te warunki. Zawór jest podwójnego działania, jest dość precyzyjna dysza, aerograf jest cały metalowy, bardzo łatwy w utrzymaniu, w konserwacji.
A pewnie cena nie jest wysoka.
Tak.